Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowa, które będą podstawą dzisiejszego rozważania, to słowa z Księgi Kaznodziei Salomona, inaczej Księgi Koheleta, z 3 rozdziału, wersety od 1 do 15. Posłuchajcie. Wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Jest czas rodzenia i czas umierania. Jest czas sadzenia i czas wyrywania tego, co zasadzono. Jest czas zabijania i czas leczenia. Jest czas burzenia i czas budowania. Jest czas płaczu i czas śmiechu. Jest czas narzekania i czas pląsów. Jest czas rozrzucania kamieni i czas zbierania kamieni. Jest czas pieszczot i czas wstrzymywania się od pieszczot. Jest czas szukania i czas gubienia. Jest czas przechowywania i czas odrzucania. Jest czas rozdzierania i czas zszywania. Jest czas milczenia i czas mówienia. Jest czas miłowania i czas nienawidzenia. Jest czas wojny i czas pokoju. Jaki pożytek ma pracujący z tego, że się trudzi? Widziałem żmudne zadania, które Bóg zadał ludziom, aby się nimi trudzili. Wszystko pięknie uczynił w swoim czasie, nawet wieczność włożył w ich serca. A jednak człowiek nie może pojąć dzieła, którego dokonał Bóg od początku do końca. Poznałem więc, że dla ludzi nie ma nic lepszego, jak tylko radować się i używać, póki żyją. Również to jest darem Bożym, że człowiek może jeść i pić i dogadzać sobie przy całym swoim trudzie. Wiem, że wszystko, cokolwiek Bóg czyni, trwa na wieki. Nic nie można do tego dodać i nic z tego ująć. A Bóg czyni to, aby się go bano. To, co jest, było już dawno, a to, co będzie, też już jest od dawna. Bo Bóg przywraca to, co przeminęło. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen.
Przyznam się, że kiedy zobaczyłem, że jest kazanie na Księgę Kaznodziei, to tak zacząłem sobie myśleć, że ja chyba nigdy nie napisałem kazania właśnie na ten tekst. I potem tak sprawdziłem, że w zasadzie ich nie ma. W sensie nie było jako możliwość wyboru jako tekstów kazalnych. Dlaczego, za chwilkę o tym powiem. Natomiast powiem szczerze, że cała ta księga, pomimo tego, że jest bardzo pesymistyczna, to jest to księga, która w moim odczuciu jest księgą, która ukształtowała mnie jako człowieka. To jest cała filozofia, która tam jest zawarta, jest moją filozofią już od bardzo, bardzo dawna. I przyznam szczerze, że nawet ucieszyłem się z tego względu, że no będę mógł tym swoim pesymizmem, który jest ugruntowany jakby nie było w Piśmie Świętym, w jakiś sposób z wami się podzielić, ale chcę wam pokazać, że ten pesymizm, który jest tym punktem wyjścia, ma naprawdę niesamowite, znaczy ma dobre zakończenie, naprawdę dobry happy end, ale po kolei. Temat dzisiejszego kazania to jak wśród pośród hevel. Hevel, hevel, wszystko jest hevel. To znaczy, że marność, marność, wszystko jest marnością. To jest przesłanie księgi, o której powiedziałem, że jest strasznie pesymistyczna. No i kiedy faktycznie tak sobie powtórzymy kilka razy, że marność, ołtarz, kościół, rodzina, moje plany, samochód taki inny, dom, praca taka inna, wszystko to marność. Moje życie to marność. No to umówmy się szczerze, że możemy sobie pomyśleć, no to chyba już nic pozytywnego na tym świecie być nie może. I faktycznie trochę tak jest. Bo słowo hevel tłumaczone jest jako marność, ale przede wszystkim w języku hebrajskim tłumaczone jest jako smuga dymu albo para. I zobaczcie, akurat ta księga te słowa tłumaczy dwukrotnie i jakby w podtekście są dwie rzeczy. Po pierwsze, hevel, czyli życie jest krótkotrwałe, ulotne jak smuga dymu. A drugie jest enigmą i paradoksem. Tak jak dym. Zobaczcie, dzisiaj rano, jak wstawaliście, zapewne widzieliście, przynajmniej na Mąkołowcu była dość duża mgła. Tak? Ja wiem, bo w Tychach jest różnie, tak? Na przykład tak jest mgła na Paprocanach, to nie ma jej na Mąkołowcu, ale u nas była mgła. I ona jest widoczna, ona jest jakby nawet taka no, teoretycznie i dostrzegalna i w zasadzie chciałoby się ją wziąć do ręki. Natomiast kiedy podchodzi się coraz bliżej do mgły, no to ona się jakby rozstępuje i widzimy jej coraz więcej i absolutnie nie jesteśmy w stanie jej ani dotknąć, ani odczuć. I zobaczcie, to jest dokładnie tak jak życie, tak? Odczuwamy ogromną radość. Są takie momenty w życiu, tak? Kiedy nareszcie jest ta radość, święta. Nie? Czekamy na te święta, czekamy, przygotowujemy się do nich, przygotowujemy te wszystkie potrawy, planujemy, co będziemy robić i z kim będziemy robić. One następują i się kończą.
I czy one były tak radosne? No to pewnie każdy z nas może tam sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy były radosne, mniej lub bardziej, tak? Niektórzy byli chorzy przez całe święta i niespecjalnie mogli się tym cieszyć, a te czasami spotkania rodzinne, no nie zawsze, umówmy się szczerze, takimi radosnymi są, tak? Tak czy inaczej, wszystko już za nami. One się skończyły. Święta Bożego Narodzenia 2023 są już za nami, są przeszłością, są naszym doświadczeniem. Tak więc mamy człowieka, który znalazł sedno ludzkiego życia, ale to jest bardzo istotna rzecz, którą na samym początku trzeba powiedzieć, bo Kohelet, czyli kaznodzieja, czyli człowiek, wokół którego się gromadzą ludzie, bo tak stąd się wzięła cała nazwa, jest bohaterem, nie jest autorem, jest bohaterem Księgi Koheleta, Księgi Kaznodziei Koheleta. I ten człowiek dał sobie pewne zadanie. No jest krótka księga, jeżeli chcecie w domu ją przeczytać, to naprawdę zachęcam. Dał sobie takie zadanie, żeby odnaleźć istotę życia w podróży, obserwacji, w dotykaniu, doświadczaniu. Ale bardzo istotnym założeniem jest to, że ten człowiek nie zakłada istnienia Boga. On szuka sam. To jest takie filozoficzne trochę rozważanie na temat bytu, na temat siebie samego, na temat miejsca swojego na świecie. To jest taka wizja, tak? Bóg tam występuje dopiero na sam koniec i w 6 miejscach jest, ale na samym końcu o tym powiem, jest w 6 miejscach Bóg jest ujęty tam i to jest rozwiązanie w ogóle tej księgi. Natomiast całe poszukiwania i całe doświadczenie, z którego powiedział, że wszystko jest hevel, wszystko jest marnością, to są jego doświadczenia. Jego jako człowieka. Jego jako twoje również. Bo my też jesteśmy ludźmi, którzy na swój sposób próbują odgadnąć sens swojego bytu, sens egzystencji, zwłaszcza kiedy kończy się 23 rok. No i zadajemy sobie pytania, czy wszystko, co miałem zrobić, czy miałem zrobić, się spełniło, czy to wszystko miało sens, czy moje trudy, większe, mniejsze, faktycznie były istotne i czy to, do czego doszło, to to, co chciałem osiągnąć, czy chciałem osiągnąć. Tak? To jest dokładnie to. Ale Bóg na razie jest z boku. Bóg jest gdzieś tam, On się na razie jest niemym świadkiem tego, co człowiek próbuje sam swoją siłą znaleźć, odgadnąć, doświadczyć. Tak? No i dochodzi właśnie do tego momentu, że doświadczył radości, smutku, sadzenia i tego wszystkiego, o czym powiedział. No i zobaczył, że to wszystko jest ulotne. Tak? Zarabiał pieniądze, no ale okazało się, że pieniądze to są tak... Raz są, raz ich nie ma. Niby się sadzi, ma się z tego radość, bo jest wiosna, no ale za chwilkę przychodzi lato, trzeba to wszystko zebrać. Jest to ciężka praca w pocie czoła. No i to też wszystko mija. I czeka się kolejnych zbiorów i kolejnego sadzenia.
Tak więc takie mam przekonanie, że tutaj autor doświadcza i opisuje wszystko, co jest jakby naszym doświadczeniem. Zobaczcie. Rodzenie i umieranie. No każdy się kiedyś rodzi, no i każdy musi umrzeć. Ale i narodziny są ulotne, to jest tylko moment. Wiecie, w tym roku, w 23 urodził nam się syn. On już ma teraz 5 miesięcy. I już nie jest tym malutkim dzieckiem, które trzymałem na rękach zaraz po porodzie. Sadzeniem i wyrywaniem. My w minionym roku trochę wyrywaliśmy i trochę sadziliśmy w naszym kościele. Zabijaniem i leczeniem. I to jest, słuchajcie, niesamowite doświadczenie, kiedy czyta się o tym, że na Ukrainie, w Palestynie, ale też w państwach afrykańskich, wielu innych giną ludzie. I zobaczcie, my zadajemy sobie pytanie, dlaczego tak jest. Dlaczego giną ludzie? Przecież to jest w świecie, w XXI wieku to nie powinno mieć miejsca. A jednak ma. I uwaga, ma to swoje miejsce. Świat jest tak stworzony, że niestety zabijanie ma swoje miejsce w tym świecie. Choćbyśmy się z tym nie wiadomo jak kłócili, to niestety, ale jak świat światem, długi i szeroki, ludzie ginęli i zobaczcie, w XXI wieku dalej giną. Budowaniem i burzeniem. Wszystko kiedyś powstaje, ale wszystko kiedyś, jeżeli będzie nieremontowane, zostanie zburzone. Płacz i śmiech. My byśmy się chcieli cały czas śmiać. Płakać byśmy nie chcieli w ogóle. Ale wyobrażacie sobie życie, które byłoby tylko śmianiem się? Jest taki profesor fizyki, który bardzo często ostatnio wypowiada się na temat sztucznej inteligencji. Nazywa się Dragan. I on mówi, że najlepszym i najszybszym rozwiązaniem, żeby ludzie byli szczęśliwi, tak, no bo taki jest punkt wyjścia, to jest niesamowity gość, jak tam sobie posłuchacie kiedyś jego wypowiedzi, jest fizykiem, ale te jego przemyślenia są niesamowicie głębokie. Mówi tak, jeżeli byśmy wszyscy chcieli być szczęśliwi, no bo przecież taki niektórych jest cel, no to strzykawka heroiny i będziemy szczęśliwi. Tylko prawda jest taka, że to jest na krótki czas. Heroina uzależnia i niestety, ale bardzo szybko raczej skraca to życie, niż je wydłuża. Tak? Czyli zobaczcie, ta radość i śmiech, one mają swoje miejsce, ale na płacz też powinno być miejsce. Narzekanie i pląsanie. No Polacy to uwielbiamy. Zresztą każdy z nas uwielbia sobie ponarzekać, tak? A to na święta, a to na politykę, na wybory, takie inne. Na wszystko sobie lubimy ponarzekać. I kaznodzieja mówi, no i macie swój czas.
Ale nauczcie się też tańczyć. A mam takie, nie wiem czy przekonanie, czy bardziej przeczucie, że my umiemy tańczyć, ale jak sobie trochę pomożemy. Tak? Ja wiem, że są takie imprezy, w których ludzie nie potrzebują żadnego znieczulenia, ale czy my na trzeźwo potrafimy się cieszyć? Tak? Narzekać potrafimy, umówmy się szczerze, na absolutnie trzeźwo, od rana do wieczora. Ale czy pląsać, czy radować się potrafimy również? Tak? Bo i na to, i na to powinno mieć miejsce. Rozrzucanie kamieni i zbieranie ich. To jest, wiecie, znaczy dla mnie to jest to rozrzucanie i zbieranie kamieni to jest taka metafora takiego życia, w którym przychodzi taki moment w życiu, że trzeba coś zacząć od nowa. Że mamy już tam coś wybudowane w naszym życiu, jakąś taki światopogląd, no cokolwiek możemy sobie wrzucić do tego i przychodzi taki moment, że to wszystko trzeba rozrzucić i poskładać na nowo. Bo świat się zmienia i my musimy też się w tym świecie zmienić. Tak więc to rozrzucanie kamieni, myślę, też powinno mieć miejsce w naszym życiu. Tak? Takie rozczłonkowanie tego wszystkiego, co w nas i próba na nowo poskładania. Czas pieszczot i wstrzymywanie się od nich. To seks. Tak? Kohelet mówi o tym, że dobrze mieć dobry seks. Dobrze. Ale jest też czas, w którym tego seksu nie będzie. Nie będziesz tego potrzebował i po prostu go nie będzie. Ale należy się tym cieszyć, a nie mówić nie wolno, cicho. Tak? Szukanie i gubienie. Ten, kto szukał portfela albo kluczy, to wie, że przychodzi taki moment, w którym w naszym roztargnieniu wiele rzeczy potrafimy zgubić. Ale szukanie też jest potrzebne. I te gubienie się, zobaczcie, bo to też jest metafora tak naprawdę, że my często uważamy, że zawsze idziemy w dobrym kierunku. Natomiast prawda jest taka, że my często się gubimy. Bo nie skręcimy w tym miejscu, co trzeba, albo popełnimy błąd. No i wtedy mówimy, no coś trzeba zrobić. I to jest też szukanie. Szukanie na nowo swojej drogi, na którą chcemy wejść. Natomiast nie wiem, czy jest takie też wasze przeczucie, ale my zazwyczaj jesteśmy nieomylni w naszych drogach, tak? I raczej chcemy przekonywać ludzi do swojej drogi niż odwrotnie, tak? Natomiast Kohelet mówi nie. Jest czas gubienia się i każdy z nas się gubi. I każdy z nas musi coś znaleźć na nowo. Odrzucanie i rozdzieranie. Zszywanie, milczenie i mówienie. Ja znam ludzi, którzy uwielbiają mówić i nie potrafią w ogóle słuchać. Ale prawda jest taka, że każdy z nas ma taki moment, w którym musi posłuchać, żeby potem móc coś powiedzieć.
Miłowanie i nienawidzenie. Wiecie, w Kościele mówi się, musimy miłować wszystkich. A Kohelet mówi w tym swoim doświadczeniu na razie bez Boga, przypominam, tak? Jest czas na to, żeby ludzi kochać, ale pojawiają się takie momenty w życiu, kiedy będziemy nienawidzić. I to jest normalne. Czas wojny i czas pokoju. Zobaczcie, Ukraina, Palestyna. Za każdym razem pytanie w telewizji, w mediach pojawiało się, dlaczego? Dlaczego w XXI wieku dzieją się wojny? Zresztą byli historycy, ekonomiści, którzy powiedzieli, że historia się skończyła, że już nie będzie żadnej wojny na świecie. Okazuje się, że są i okazuje się, że tych miejsc zarzewi jest jeszcze kilka. Zresztą nie wiem, czy tylko algorytmy mojego internetu tylko podrzucają mi cały czas takie kaczki typu, że wojna będzie, tylko kiedy, z kim, tak? I w jakim miejscu ona wybuchnie. Ale mam wrażenie, że my gdzieś tam w tym funkcjonujemy, w takiej niepewności, tak? Że no było już dobrze, pokój to już był, teraz musimy się przygotować na to, żeby przygotować się do wojny. I zobaczcie, wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Punkt wyjścia. Pytanie dlaczego? I zobaczcie, ile energii poświęcamy na pytanie, odnalezieniu pytania dlaczego. Dlaczego to się wszystko wydarzy? I przecież to wszystko jest takie tragiczne, przecież miało być dobrze. Tak? I my tracimy całą masę energii na temat dotyczącej tego, że my nie potrafimy się pogodzić z tym, co jest i akurat ma miejsce. A okazuje się, że wszystko ma swój czas. I wojna, i pokój. A co nam przychodzi? Co mamy zrobić, skoro nie mamy prawa, albo inaczej, skoro pytanie, dlaczego nas zjada, niszczy i nie pozwala pójść dalej, to co mamy zrobić? I teraz powiem prostą, ale też taką chyba trudną do zaakceptowania rzecz. Zaakceptować. Wojnę, nienawiść, zabijanie. Mówię o tych takich najbardziej skrajnych rzeczach. Ale mówię, że zaakceptować należy wszystko. Bo skoro akceptujemy radość, skoro akceptujemy pieszczoty, skoro akceptujemy dobro, śmiech, to niestety, ale za tym idą też skrajności. I wszystko musimy zaakceptować. Dlaczego? Bo wszystko jest zmienne i wszystko jest w ruchu. I problem jest wtedy, kiedy my w tym ruchu przestajemy być. A pytaniami dlaczego, brakiem pogodzenia się z rzeczywistością, która akurat ma miejsce, niestety nas zatrzymuje. I my stoimy, pogrążeni w depresji, w niemocy, niechęci.
Natomiast prawda jest taka, że wszystko się skończy. Tak jak deszcz się kończy, tak wojna się skończy, tak nienawiść się skończy, złość się skończy. A moment, w którym się zatrzymujemy, mówimy nie, koniec, ja chcę być tu i w tym miejscu, tak? Ale zazwyczaj mówimy stop nie w radości, bo ta się kończy nie z naszej winy. To jest wszystko poza nami. Ten moment przeskoczenia z radości w smutek jest niezależny od nas. I kiedy my mówimy stop, to mówimy stop właśnie w tych gorszych momentach. Bo w tych dobrych się zatraciliśmy i nie zobaczyliśmy, kiedy to się skończyło. I mówimy, ja już chcę być z powrotem w tych dobrych czasach. Tylko prawda jest taka, że przyjdzie taki moment, że do tych dobrych czasów też dojdziemy. Ale trochę później, z czasem upłyniemy. To jest, wiecie, ja kiedyś wam mówiłem tak prozaicznie, na czym polega depresja. To jest jakby, jak medytujecie, modlicie się, to jest taki moment, że ten najlepszy moment to jest, kiedy myśli przebiegają po prostu, jedna za drugą. One płyną, tak? Płyną te myśli o domu, o rodzicach, o samochodzie, o kredycie. No, taki jest po prostu moment, gdzie po prostu wszystko płynie. I to jest najlepszy moment w medytacji. A depresja to jest taki moment zatrzymania się w tych najgorszym momencie, wtedy, kiedy jest jakiś problem. I to jest zapętlenie tego momentu. My cały czas myślimy, że mamy coś do załatwienia, że coś jest niezałatwione, że coś jest złe. I to jest te ciągłe zapętlenie i myśl w jednym tempie i w jednym miejscu. Ale Kohelet mówi, wszystko płynie, wszystko jest zmienne, wszystko jest ułudne, ale to się zmieni. Znaczy, jakie to jest pozytywne z drugiej strony, prawda? Miałem powiedzieć jeszcze o kilku rzeczach z parafii, ale sobie to odpuszczę na kiedy, może na szóstego. Ale jest odpowiedź, dlatego powiedziałem, że zakończę pozytywnie. Ja miałem taki jeszcze tutaj właśnie wtręt w tekście, żeby go wcześniej powiedzieć, ale udało mi się wytrzymać to. Bo pytanie na pewno pojawiło się, no jak żyć pośród tej ułudy, pośród hevel? No jak żyć? Tak? To przyznanie, że wszystko jest poza naszą kontrolą. Wszystko. Jeżeli chcesz żyć w tej takiej ulotności, która jest, no my próbujemy jej zaprzeczyć, ale ona taka jest po prostu, to musimy przyznać w którymś momencie, że wszystko jest poza naszą kontrolą. Nad niczym nie mamy wpływu. Nad niczym nie mamy żadnej kontroli.
I w całym monologu nauczyciel 6 razy wspomina o darze radości od Boga, którą mamy. I wiecie, czym jest ta radość, o której 6 razy, w porównaniu do 38 razy, kiedy używa hevel, to 6 razy nauczyciel mówi tak. Jest taka radość, którą można mieć w tym całej marności. To radość z prostych rzeczy. Z dobrego posiłku, z pieszczot, ze słonecznego dnia i z rodziny. Taką ma radę, żeby cieszyć się z prostych rzeczy. Że tu jesteśmy, że mamy Sylwestra, że mamy kogoś obok siebie, że ktoś o nas myśli, że ktoś do nas zadzwonił. Tak mamy żyć pośród tej marności. Cieszyć się, to jest czas teraźniejszy, z prostych rzeczy. Nie planować za daleko i nie mieć takiego poczucia, że mam kontrolę nad wszystkim, bo się zawiodę. Znaczy, nie chcę tutaj rozwlekać tego tematu kontroli bądź jej braku, no bo to wiadomo, że w firmie na pewne rzeczy mamy kontrolę, ale ogólnie, całościowo nie mamy. I jeżeli chcemy czerpać jakąś radość z naszego życia, to musimy stać dwoma nogami tu i teraz i cieszyć się naprawdę z najprostszych rzeczy, jakie są tylko możliwe. Najprostszych. Z kroku możliwości, z wyjścia na spacer, ze słońca, z deszczu, ze wszystkiego. To jest odpowiedź autora, znaczy bohatera Księgi Koheleta, na to, jak żyć pośród świata, który jest tak niesprawiedliwy, w którym dzieje się wojna i jednocześnie dzieje się pokój, w którym ludzie umierają i ludzie się weselą. Jak tym żyć? On mówi, człowieku, pytasz teraz, to ja ci teraz odpowiadam. Ciesz się z tego, co masz. To, kim jesteś i to, gdzie jesteś. Aby cieszyć się życiem, jakiego doświadczam, a nie takie, jakie sobie wymarzam. To jest jego odpowiedź. Żeby cieszyć się życiem takim, jakim ono jest, a nie takim, jakim według mnie być powinno. Amen.